Jak można dowiedzieć się z danych GUS-u, w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim w szkołach pracuje ponad pięćset tysięcy nauczycieli. Bardzo duża liczba, a do nich właśnie chcemy zaadresować nasz komunikat, dzisiejszy webinar Acer on Air, z którym będziemy wspólnie współtworzyć wraz z Patrykiem Roszko, czyli z dyrektorem w firmie Acer Polska.
Cześć Łukasz, witam wszystkich. A tak jak wspominamy, Łukasz, nauczyciele, ok, ogromna cyfra, ale program i nasz webinar przede wszystkim do Was, czyli do partnerów biznesowych Acera. A dlaczego o tym mówię, kochani? Ponieważ jest jeden taki magiczny adres acerbiznes kropka p l małpka acer kropka com i tam zgłaszajcie i wysyłajcie wszelkie zapytania, które macie związane tak naprawdę z ofertą Acera dla biznesu, czy dla edukacji, czy generalnie jakiekolwiek zapytania, na które szukacie odpowiedzi. My ten adres mailowy przeglądamy jako cały zespół i na niego reagujemy. I właśnie dzisiaj taką reakcją jest ten właśnie nasz webinar, ponieważ jeden z naszych partnerów zadał nam konkretne pytanie, a co z tym komputerem dla nauczyciela?
No właśnie, chcemy zaadresować tutaj tę komunikację do Was wszystkich, bo myślę, że temat jest bardzo istotny, tym bardziej, że jest już on na bardzo takim bliskim widnokręgu. Zaraz o nim będziemy szerzej mówić, ale z uwagi na to, że ta komunikacja, wy piszecie do nas, my piszemy do Was, jest tak obszerna. Chcemy też powiedzieć o takim programie, który jest dla Was stworzony. Mówimy tutaj o programie Acer Synergy, w którym Wy możecie bardzo wiele się dowiedzieć. W mniejszym programie, pomniejszym w Acer Elite możecie zbierać punkty i tutaj nagradzamy Was za współpracę z firmą Acer, za to, że idziecie tutaj wspólnie pod ramię i realizujecie z nimi biznes. Patryku, przejdźmy w takim razie do clou naszego spotkania, czyli do programu Laptop dla nauczyciela. Powiedz proszę, co go określa, gdzie znajdziemy jego ramy.
Mhm. Okej. No to może tak y, złapmy horyzont, bo to będzie według mnie bardzo fajne. No przede wszystkim y, mówimy tutaj o programie, który jest podzielony na dwa etapy. Mamy komputer dla ucznia, czwartoklasisty, który w tym momencie już się realizuje, są podpisywane umowy. No i tutaj chciałem się pochwalić i w ogóle wam wszystkim powiedzieć, że Acer w Polsce jest znacznym graczem i dostarczycielem właśnie tych komputerów. W tym momencie, jak my sobie tutaj siedzimy, ponad pięćdziesiąt tysięcy komputerów z puli chyba całej, tam było trzysta siedemdziesiąt pięć, trzysta siedemdziesiąt tysięcy maszyn będzie właśnie sygnowanych marką Acer, czyli czwartoklasiści dostaną właśnie komputery Acer. I to jest pierwsza część, która się w tym momencie dzieje, ale mamy drugą część, która według mnie jest dużo bardziej ciekawa pod względem takim formalnym i jakby tej całej drogi dostarczania komputera.
I mówimy tutaj o komputerze dla nauczyciela, czyli o bonie w magicznej kwocie dwa i pół tysiąca brutto. I to jest właśnie to, dlaczego się spotykamy i co chcemy odczarować.
Tak, będziemy wam tutaj właśnie mówić o tym, w jaki sposób skorzystać z tego finansowania. I taką pierwszą rzeczą, o której chcielibyśmy tutaj powiedzieć, to to jest, kto właśnie finalnie może skorzystać z tego dofinansowania.
Mhm. No i tak, zobaczcie, jak sobie podsumujemy te cyfry, o których wcześniej mówiliśmy, to jest trzysta siedemdziesiąt tysięcy komputerów dla czwartoklasistów. To jest, teraz mówimy o nauczycielach, ty wspomniałeś o ponad pięciuset tysiącach. My w ramach jakby tego rozporządzenia i tej ustawy, którą widzieliśmy, tam jest wspomniana cyfra czterystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy nauczycieli, no ale generalnie jak sobie dodamy jedną cyfrę i drugą cyfrę, lądujemy gdzieś na poziomie osiemset dziewięćset tysięcy powiedzmy laptopów. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz, że cały polski rynek od stycznia do grudnia mniej więcej jest szacowany na półtorej miliona komputerów przenośnych, czyli tutaj dotykamy bardzo dużo tego, czego moglibyśmy jakby normalnie dostarczyć na polski rynek. Bardzo ogromny projekt, bardzo fajny. Wspomniałeś, Łukasz, kiedy będzie wiadomo, dla kogo właśnie te bony są. Bony będą dla nauczycieli. Wszyscy czekamy na datę trzydziestego września, ponieważ właśnie tego dnia ma powstać taka jedna skonsolidowana lista, którzy nauczyciele są upoważnieni do tego, żeby właśnie skorzystać z takiego dofinansowania w postaci bonu i mówimy tutaj o kwocie dwa i pół tysiąca brutto.
No właśnie, w jaki sposób wygląda tutaj ten proces uzyskania, bo powiedzieliśmy o tym, kto jest uprawniony, a jak wygląda samo pozyskanie tego.
Mhm, mhm. Myślę, że pokażemy Wam taką infografikę, którą mamy jakby na ten moment, jak ma wyglądać taki powiedzmy wzorcowy proces uzyskania uprawnień. Generalnie z mojej perspektywy wydaje mi się, że chyba to jest ten moment, kiedy jeżeli ktokolwiek z Was dostarczał historycznie komputery, rozwiązania I T do placówek edukacyjnych, szkolnych i tak dalej, to to jest chyba najlepszy moment, żeby tam się pojawić znowu, ponieważ placówki właśnie szkolne mają tworzyć takie listy zawierające od razu całą pulę nauczycieli z danej placówki szkolnej i ta lista ma być później walidowana, procesowana i na podstawie tej listy mają być przyznawane indywidualne kody P I N czy bony już właśnie dla bezpośrednio dla nauczycieli. I wydaje mi się, że ta taka jakby scentralizowana droga, czyli placówka szkolna, lista i później jakby nauczyciel już z udokumentowanym uprawnieniem może gdzieś tam powiedzmy iść, będzie chyba jakby takim najczęstszym scenariuszem, ale też musimy być gotowi na to, że niektórzy nauczyciele w ramach powiedzmy uzyskania tego uprawnienia będą robić indywidualne wycieczki w ramach poszukiwania właśnie najbardziej odpowiedniego sprzętu dla nich.
A czy to, w jaki sposób wygląda proces tutaj własności tego komputera? Kto będzie jego właścicielem finalnym, jeżeli na przykład kupuje go szkoła?
Mhm.
No w ramach tych informacji, które mamy na dzień dzisiejszy, jak przygotowujemy ten materiał dla Was, informacja jest taka, że właścicielem tego laptopa będzie nauczyciel. Ale tu jest jedna gwiazdka, o której trzeba wspomnieć. Prawa jakby do własności nauczyciel uzyska dopiero pięć lat po momencie zakupu komputera. Czyli przez pięć lat ten komputer powinien być używany przez jedną osobę, która właśnie go zakupiła.
Czyli zgodnie z przeznaczeniem tutaj.
No tak mi się wydaje, tak. No pięć lat, bardzo długi okres, jeśli chodzi o sprzęt I T, chyba mamy wszyscy tego świadomość, no ale powiedzmy to jest bardziej chyba kwestia taka formalno-prawna po prostu, żeby jednak złapać kwestię powiedzmy tego, gdzie te pieniądze są wydawane, na co są spożytkowane, no i jak po prostu osoba uprawniona tak korzysta z tego laptopa.
Jak mówimy o pieniądzach, to automatycznie jedną z, jednym z moich kojarzeń z takich pierwszych jest faktura. Powiedz proszę, w jaki sposób będzie wyglądał proces tego zakupu, ale od strony uzyskania faktury.
Mhm. Okej, no to tak, jeśli chodzi o sam proces jakby sprzedaży, e, dlatego mówimy tutaj do Was, do naszych partnerów biznesowych, no będzie po Waszej stronie, tak, no to Wy będziecie podmiotem gospodarczym, który wystawia fakturę i sprzedaje laptopa, czy powiedzmy urządzenie dla nauczyciela. I a propos tej faktury, no mamy parę informacji, które już wiemy. Bon, tak jak wspomina-, wspominaliśmy, jest kwota dwa i pół tysiąca brutto. Na fakturze w takim najlepszym scenariuszu powinien się znajdować tylko laptop, a najlepiej, żeby to był laptop za dwa i pół tysiąca właśnie brutto, czyli całkowicie jakby konsumujący kwotę tego bonu. Ale możesz, Łukasz, zapytać?
A, dokładnie, chodzi mi o to, że przecież to jest jakaś sytuacja idealna, a może wyglądać to w ten sposób, że kupię sobie laptopa za dwa tysiące dwieście, no ale do tego dorzucę jakąś myszkę, klawiaturę i ewentualnie plecak, abym miał go w czym nosić. No i co wtedy?
Okej. Okay. Ostatnia odpowiedź, którą dostaliśmy z ministerstwa, wskazuje na to, że w ramach takiego scenariusza zostanie zwrócony koszt zakupu laptopa. Czyli jeżeli na fakturze były właśnie parę pozycji, tak jak ty wspomniałeś, no to zwrot będzie tylko za laptopa, tak? Czyli te dodatkowe rzeczy, one po prostu się nie wliczają w kwotę bonu.
No tak, ale to jest jedna sytuacja, ale przychodzi mi jeszcze jedna na myśl, że możemy kupić sobie laptopa na przykład za dwa tysiące osiemset złotych. I co wtedy?
Mhm, mhm. No tak. No jest taka możliwość. Tego w żaden sposób jakby ustawodawca nie wyklucza. Jedynie co, nauczyciel będzie musiał tą kwotę ponad dwa i pół tysiąca brutto po prostu zapłacić ze swoich środków. I to jest jedyne, powiedzmy, coś, o czym trzeba pamiętać. Generalnie cały czas pamiętamy o tym, że dwa i pół tysiąca brutto to jest po prostu ta kwota, która jest sygnowana przez rząd w stronę nauczyciela.
Już wiemy, jaką pulą pieniędzy dysponujemy, ale tak naprawdę co możemy za to kupić? Jakie są wymogi?
Mhm. No, a propos tych wymogów, powiedziałbym, że taka jest sytuacja ciekawa. O, chyba to jest dobry wyraz, ponieważ same wymagania są zapisane w rozporządzeniu. Każdy z nas może sobie znaleźć. Pokażemy też tutaj wam linka, żebyście oprócz tego, że słuchacie nas, możecie wierzyć lub nie, ale jeżeli wejdziecie sobie na linka, to zobaczycie, że to jest to, o czym właśnie w tym momencie wspominamy.
Są tam wymagania takie minimalne. Ja może powiem o paru, które jakby z mojej perspektywy są takie oczywiste, nieoczywiste. No to przede wszystkim zacznijmy od tego, co będziemy sprzedawali. Będziemy my jako Acer posiadali aż trzy serie, które spełniają właśnie te minimalne wymagania rozporządzenia, a w ramach tych wymagań na przykład były takie ciekawe rzeczy. Okres gwarancji. Można powiedzieć, że to jest standardowe coś, ale jest niestandardowe ze względu na to, że mówimy tutaj o okresie trzydziestu sześciu miesięcy. Czasami produkty w ramach powiedzmy oferty I T mają dwadzieścia cztery miesiące gwarancji, czyli już troszeczkę wystajemy poza powiedzmy taki standard branżowy. trzydzieści sześć miesięcy gwarancji wraz z usługą naprawy w ciągu pięciu dni, co też nie jest takim powiedzmy czymś standardowym. W przypadku Acera oznaczało to tyle, że wszystkie te komputery, które będziemy oferowali w tym programie, objęliśmy specjalnym pakietem serwisowym, który właśnie daje taką gwarancję. W momencie sprzedania właśnie jednego z tych powiedzmy urządzeń dla nauczyciela, automatycznie on jest objęty taką dodatkową gwarancją. Jeżeli nauczyciel bezpośrednio się zgłosi do nas, do serwisu, będziemy od razu wiedzieć, że to jest komputer właśnie z puli komputerów dla nauczyciela i on musi mieć właśnie tą specjalną usługę gwarancyjną. To jest jedna rzecz, która tam się pojawia. Druga rzecz, o której Wam wspomnę, no to to jest certyfikat środowiskowy E P A T. Można sobie zobaczyć również, podsyłamy Wam tutaj linka. Nie wszystkie produkty spełniają wymagania właśnie takiego standardu. Co to oznacza? Że w momencie i produkcji, ale również jakby po okresie użytkowania ten dany produkt będzie mógł być drugi raz wykorzystany w rozumieniu dużo elementów będzie można po prostu nadać im drugi jakby cykl życia. I wszystkie nasze produkty właśnie spełniają ten wymag E P A T-u, certyfikatu środowiskowego. A trzecia rzecz, o której też warto wspomnieć, bo ona dotyczy nas wszystkich, jako powiedzmy takiego łańcucha sprzedażowego, to jest kwestia wiekowania produktu. W rozumieniu takim, że nauczyciel będzie mógł nabyć komputer, który został wyprodukowany nie wcześniej niż dziewięć miesięcy przed jego zakupem. I to są powiedzmy takie trzy rzeczy, które mi się bardzo tam mocno rzuciły w oczy a propos tych wymagań i z naszej strony jako Acer Polska wszystkie te wymagania na tym sprzęcie, który my będziemy oferowali do Was, zostaną spełnione.
A jak kwestia wydajności?
No i tak, no i kwestia wydajności, bo to tutaj mówiliśmy tak trochę ogólnie, no ale chyba najważniejsze cały czas to jest ile tam gigabajtów pamięci, jaki dysk, jaki procesor mamy w komputerze. Mamy taki wymóg w ramach rozporządzenia. Jest to benchmark oznaczony na poziomie tysiąc dwieście punktów crossmark.
Co jest różnicą w stosunku dla komputera dla ucznia, ponieważ tamten wymóg był na poziomie tysiąca stu.
Czyli już dostajemy bardziej efektywne w działaniu urządzenie.
Bardziej efektywne urządzenie. Myślę, że dobrą podpowiedzią będzie pokazanie teraz procesorów, które spełniają po prostu ten wymóg, no bo to jednak procesor tutaj jest tym takim, powiedziałbym, najważniejszym elementem decydującym o tym, czy uzyskujemy te tysiąc dwieście punktów w Crossmarku, czy też nie.
Determinantem. W takim razie, jak już wiemy, jaka jest to specyfikacja, to w jaki sposób Acer tutaj odpowiada na to?
Jeżeli będziecie zainteresowani, chcecie coś zaoferować dla placówek szkolnych albo już będą nauczyciele po prostu przychodzić do Was, kontaktujcie się z nami i tu mamy dwie serie już oparte o system Windowsowy Microsoftu. I mówimy tutaj o takim produkcie, który chyba każdy z Was sprzedawał albo przynajmniej zna z nazwy. To jest seria komputerów przenośnych Extensa. I Extensa, dlaczego o niej mówimy? No bo w przypadku Extensy, dlaczego powinniście też ją znać? Ponieważ jakby parametry i cena, którą oferujemy w tym rozwiązaniu, zawsze jest taka, powiedziałbym, najbardziej atrakcyjna do rynku. To jest po prostu taki fighter. Jeżeli musimy powalczyć cenowo, albo mamy po prostu mieć produkt, który jest bardzo konkurencyjny do oferty pozostałych producentów, to właśnie Extensa jest takim, powiedzmy, produktem, który wystawiamy na pierwszą linię frontu i ona tam walczy. Dlatego Extensa będzie bardzo atrakcyjnym produktem w tym programie, bo oferuje bardzo dobre parametry w stosunkowo niskiej cenie, czyli spokojnie w tej kwocie do dwóch i pół tysiąca brutto się zmieścimy, a co więcej, tam będzie parę różnych konfiguracji i mogę też zdradzić taki rąbek tajemnicy, że nawet będzie tam można spokojnie nabyć komputer z procesorem Intela i pięć najnowszej generacji. Dlatego jakby to pokazuje, że jednak Extensa potrafi naprawdę bardzo dobre wyposażenie w niskich kosztach po prostu dostarczyć użytkownikowi. Ale zaznaczam też a propos Extensy jedną rzecz, która no, jest ważna, tak, dla nas wszystkich, że w ramach takiej agresywności i popularności produktu oznacza też to, że ten produkt będzie dostępny wszędzie. A co to oznacza? Że docelowo też produkty marki czy serii Extensa będą dostępne w dużych sieciach sprzedaży typu Media Expert, typu Euro R T V A G D. Ponieważ też jesteśmy gotowi na taki scenariusz, że po uzyskaniu uprawnień i otrzymaniu bonu przez nauczyciela, nie wiem, czy o tym wspominaliśmy, ale ten cały projekt i ważność tego bonu to jest aż trzy lata. Czyli ten nauczyciel może na którymś etapie pojawić się po prostu w takim sklepie i po prostu chcieć sobie zobaczyć, tak, co on może kupić, jak ten produkt fizycznie wygląda, będzie ewentualnie powiedzmy chciał zrealizować ten bon właśnie tam, tak, przy, tak, przy okazji powiedzmy jakichś innych zakupów.
Stacjonarnie.
I to jest właśnie oferta Extensy wszędzie, tanio, agresywnie, ale po prostu no, dostępne dla każdego. I została nam ostatnia, to jest seria TravelMate, nasz produkt Hero, produkt stricta biznesowy. Dlaczego mówimy o TravelMate i dlaczego ja taki jestem dumny z tego TravelMate'a? Ponieważ w tej puli dostaw komputerów dla uczniów Właśnie TravelMate jest tym produktem, który tam jest dostarczany. Nie Chromebook, nie Extensa, a właśnie TravelMate. TravelMate oferuje najwięcej w ramach tych serii. Wyceniliśmy go tak w stosunku do Extensy, żeby on kosztował mniej więcej sto do stu pięćdziesięciu złotych drożej brutto dla nauczyciela, dlatego widzicie, że ta różnica cenowa nie jest jakaś taka astronomiczna, ale to, co TravelMate oferuje więcej versus Extensa, to są według mnie przede wszystkim takie trzy rzeczy, na których naprawdę powinien jakby skorzystać klient końcowy, czyli mówimy tutaj o tym, że TravelMate posiada standard military, cała konstrukcja jest wzmocniona, przeszedł wszystkie testy i upadku, otwierania, zamykania obudowy i tak dalej. No jest po prostu przygotowany na bardzo długi okres użytkowania i taki heavy duty, jak to się mówi, tak? Naprawdę nic mu nie jest straszne, wytrzyma wszystko. <laughs> TravelMate, bo po prostu tak jest zaprojektowany. Versus Extensa też ma przewagę, jeśli chodzi o złącza komunikacyjne, ma więcej portów, czyli łatwiej jest po prostu wszystko popodłączać. W ramach takich, powiedzmy, dwóch fajnych złączy, które na przykład mi od razu przychodzą do głowy, to to jest złącze Thunderbolt, szybka komunikacja z zewnętrznymi dyskami, urządzeniami i tak dalej. To ma TravelMate właśnie. Ma też złącze na karty na przykład microSD, czyli nie wiem, zgrywanie zdjęć na przykład albo jakichś innych elementów, też dużo łatwiej. Extensa tego nie ma, właśnie o, o, o czym mówimy. No i chyba taki klucz programu a propos TravelMate'a, czyli sprzętowy moduł szyfrujący T P M w wersji dwa zero w ramach laptopa, a przecież o tym mówimy, czyli nauczyciel, zakładamy też taki scenariusz, prawda, że pracuje w szkole, zabiera go sobie, idzie do domu, coś tam z nim robi.
Tam też przecież pracuję.
Dokładnie, dlatego ten laptop może się poruszać w różnych miejscach, ale w ramach, nie wiem, takiego scenariusza, że komputer został ukradziony, ewentualnie został zagubiony, to właśnie szyfrowanie modułem T P M całkowicie zabezpiecza wszystkie dane, które tam były umieszczone. No i wydaje mi się, że te trzy argumenty właśnie, czyli lepsza budowa, obudowa, więcej złączy i szyfrowanie w serii TravelMate naprawdę bardzo mocno przemawia za tym, żeby oferować TravelMate'y. Mamy je dla Was, możemy je s-, s-, oferować do klientów. I co więcej, a propos TravelMate'ów chciałem Wam powiedzieć o jednej rzeczy, że TravelMate'y dedykujemy dla specjalistów. Czyli nie chcemy, żeby one były wszędzie dostępne, raczej chcemy, żeby to były produkty, które Wy oferujecie do swoich klientów i na których przede wszystkim sowicie zarabiacie.
Ja myślę, że tutaj powiedziałeś bardzo wiele na ten temat, a jeśli ktoś by jeszcze chciał więcej się dowiedzieć na temat TravelMate'ów całej serii już tutaj, ale uwzględniając również tą, o której ty powiedziałeś, no to przecież jest webinar poprzedni, który wspólnie realizowali tutaj Jakub Duraj z Jeremim Rybakiem. Możecie również tam usłyszeć na ten temat sporo więcej, więc zapraszamy również do odsłuchania tego, co już jest zrealizowane.
Dokładnie tak.
Przejdźmy sobie dalej w takim razie, bo dziękuję Ci tutaj bardzo dużo y, takiego mięsa nam powiedziałeś. W jaki sposób wygląda pozyskanie uprawnień do sprzedaży? Na przykład być może nam będziesz w stanie też coś opowiedzieć o liście L O E od Microsoftu.
Mhm. No to tak, jeśli chodzi o sam proces sprzedaży, yy, warto wiedzieć o tym, że podmiotem sprzedającym będziecie wy, tak? Czyli specjaliści, resellerzy, firmy, które wystawią fakturę dla nauczyciela. Żeby to zrobić i żeby odzyskać środki, które zostały jakby przyznane nauczycielowi w postaci bonu, trzeba będzie się zarejestrować na specjalnej stronie. Ta strona w tym momencie się tworzy. To, co możemy Wam teraz pokazać, to parę takich paneli, które w tym momencie powstają. Po zarejestrowaniu się na tej stronie po prostu firma będzie rozpoznana jako jeden z elementów, który bierze udział po prostu w dostawie i sprzedaży komputerów dla nauczycieli. No i to jest powiedzmy jeden z takich formalnych punktów, który na pewno trzeba będzie spełnić. Wspomniałeś, Łukasz, a propos Microsoftu.
Listy L O E. Dokładnie tak.
No bo to jest kwestia systemu operacyjnego. Tak jak mówimy sobie o systemie Chrome, to jest jedna rzecz, ale mówimy też o Microsoftie, no i tutaj mamy trzy różne permutacje tak naprawdę dla klienta, dla nauczyciela, bo możemy mu dostarczyć komputer z systemem każdym tak naprawdę, bo w rozporządzeniu jak sobie wejdziecie i sprawdzicie, tam jest tylko informacja o tym, że komputer powinien być wyposażony w sześćdziesięcioczterobitowy system operacyjny, co automatycznie otwiera drogi do każdej wersji systemu Windows. Dlatego każda też z tych wersji będzie przez nas oferowana. Będziemy mieli wersję z systemem Home Edition, będziemy mieli komputery z systemem Professional, a ja zapraszam Was szczególnie do tego, żebyście oferowali z nami komputery wyposażone w system edukacyjny. I a propos właśnie tego, o czym wspomniałeś, Łukasz, jest specjalny list ze strony Microsoftu kierowany w ramach akurat tego projektu, który umożliwia dostarczanie i sprzedawanie komputerów wyposażonych właśnie w specjalny system w wersji edukacyjnej, który daje po prostu wszystko za dużo lepsze pieniądze. Tak? Czyli mamy pełne funkcjonalności systemu Professional, ale w dużo lepszym po prostu koszcie dla placówki edukacyjnej, dla nauczyciela.
Zbliżamy się już tutaj do końca, więc chcielibyśmy jeszcze powiedzieć tylko o tym, w jaki sposób zarejestrować ten podmiot, który będzie sprzeda- podmiotem sprzedającym. I myślę, że tutaj nie ma zbyt wielkich wymagań, wystarczy tylko podać po prostu nazwę, nazwę firmy. Zresztą całość widzicie też w tej chwili na ekranie. Nazwę firmy, N I P oraz takie dane kontaktowe w postaci na przykład adresu e-mail czy ewentualnie numeru telefonu. Patryku, czy coś jeszcze byś chciał tutaj dodać na, do tego, co, o czym porozmawialiśmy dzisiaj?
To może kwestia taka formalna, bo w ramach tego rozporządzenia też jest kwestia odpowiedzialności, tak?
Kto odpowiada za to, że komputer spełnia wymagania rozporządzenia, no i że trafił do klienta końcowego w rozumieniu tutaj nazwanego nauczyciela? No odpowiedzialność jest po stronie sprzedawcy, ale w ramach tej całej oferty, o której tutaj Wam opowiadamy i do tego, jak jesteśmy przygotowani, my w momencie, jak będziecie się do nas zgłaszali i będziecie chcieli zakupić komputery właśnie pod ten projekt, dostaniecie też od nas oświadczenie od Acera, że dany komputer, dana seria spełnia wszystkie wymagania rozporządzenia i jest przez nas właśnie dedykowanym produktem do tego projektu. Dlatego pod względem formalnym będziecie mieli pełną pomoc ze strony Acera. Jesteśmy na wszystko przygotowani, zaczynając od wymagań serwisowych na produktach, właśnie po takie rzeczy formalne w rozumieniu papieru, który musicie albo możecie po prostu przedstawić nauczycielowi, czy komukolwiek, kto po prostu będzie chciał przeprowadzić audyt i sprawdzić po prostu, czy dana firma spełnia wszystkie wymagania do tego, żeby tą sprzedaż prowadzić.
To jest taka swego rodzaju dodatkowa gwarancja tego, że ten program jest w pełni przez Was profesjonalnie obsłużony.
Tak, tak i z tego powiem Wam szczerze, jestem bardzo zadowolony, no ale to właśnie otworzyły nam jakby drzwi dostawy dla czwartoklasistów. Ten komputer, o którym mówimy, tak, tę serię de facto to jest taka już troszeczkę jakby ewolucja tego, co już tam zrobiliśmy, ale tak, formalnie jesteśmy do wszystkiego gotowi. Komputery spełniają wszystkie wymagania, co więcej, wy też dostaniecie od nas pełne wsparcie, tylko po prostu dajcie nam informacje, czego potrzebujecie, co chcecie zakupić i tutaj jeszcze raz można wspomnieć nasz adres mailowy acer biznes kropka p l małpka acer kropka com.
Dokładnie tak.
Tutaj się do nas zgłaszajcie. Od października mamy dostępność wszystkich trzech naszych serii w Polsce. To oznacza, że nie trzeba czekać na te produkty, można je zamawiać i można z nami budować po prostu przyszłość w ramach tego projektu. A tak jak wspominaliśmy, czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy nauczycieli <laughs> przez trzy lata.
siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Jest to naprawdę bardzo dużo.
Bardzo pokaźny program i myślę, że to jeszcze tylko raz podkreślimy, że warto zadawać tutaj pytania, dlatego że my też jesteśmy dla Was, żeby na nie odpowiadać, czego wynikiem jest między innymi ten, ten webinar. A jak jesteśmy już przy tym temacie, to mamy dla Was przygotowane również planowo kilka innych webinarów. Zostańcie z nami w przyszłości, dlatego że mamy zaplanowanego między innymi webinar o Veritonie K osiem, tak samo o All-in-One, dodatkowo jeszcze o TravelMate P cztery, także tutaj ta rodzina cały czas będzie Wam przedstawiana, ale z uwagi na to, że ma po prostu R T X-a na swoim pokładzie. Będziemy również mówić o monitorach biznesowych serii C B dwadzieścia pięć, a sam koniec, sam koniec roku zamkniemy podsumowaniem, gdzie po prostu powiemy o tym, co się działo i to dowiecie się między innymi w grudniu. Wszystko na ten temat powiedzieliśmy, tak myślę. Dziękujemy Wam bardzo.
Dziękuję, Łukasz, dziękuję Państwu za uwagę i do, do zobaczenia, do usłyszenia i wysyłajcie maile.
Dziękujemy, trzymajcie się, cześć.
Cześć.